Siemano, kumano, witam was, widzowie, w kolejnym odcinku, a dzisiaj kolejna część z naszego challenge'u, tak jest, kolejne próby, kolejne przeżycia <laughs> nowe, tak jest, nowe wrażenia, widzowie. Ostatnio było ile killi? 14. Pierwszego razu 7, to dzisiaj obstawiam, nie pierwszego? Pierwszego 7, drugiego 12, a dzisiaj obstawiam 14, dobra. No i co? Pomyślmy, pomyślmy, jak to wyjdzie. Oczywiście zaczniemy klasycznie sobie tutaj z TNT, podlecimy do kogoś na chatkę, może do niebieskiego naszego sąsiada. Oczywiście zostawcie lajka i suba, odcinki poniedziałek i piątek. A ja zaczynam, widzowie, tę gierkę. O! Ty, czekaj, czekaj. Dobra, ja mam plan, widzowie, ja mam plan. Ja mam dobry plan, żeby go tutaj, widzowie, trochę podręczyć, co? Ja sobie kile nabiję przez to. Ale on jest chyba... A, taki średniak z niego, nie? Dobra, 2 kile mam. Trzeba jeść jabłko. Dobra, dawaj, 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 gościa, muszę go... Ej, co jest? Nie mogę go bić, ty. O co chodzi, nie? Dobra, trzeci kill. Dobra, trzeci kill, dobra, dobra, luzik, luzik. Ej, dobra, mamy szansę zrobić to. Mamy szansę, naprawdę. Oho. No, dziękuję, naprawdę. Mordeczko, dziękuję, super. 3 kile i koniec. Ja nie mogę, nie, nie. No, quitnął gierę, no co ja mam, widzowie, poradzić na to, no. Nic niestety nie poradzę. Trudno. Jakoś się musimy z tym pozbierać. Może na morskiego. Spróbujemy, ale dobra, dobra i 3 kile na jednym gościu, nie? Jakby tak każdy się trafił, taki słabiak. Co jest grane? Tutaj tego nie ma, to sobie go zniszczę. Co będę robił z nim, nie? Właśnie. Może byśmy poszli po te pancerze w końcu. O kurde! Wariat! Wariacie! Oj, oj, oj! Zaskoczył mnie skubany. Gdzie on był w ogóle? Ej, nie mam pojęcia, gdzie on był, nie? Ja sobie tam stoję, chłopie, zamknięty w takiej przestrzeni małej i nie miałem w ogóle szans praktycznie z nim. Co ja miałem zrobić? No nic. Nic. Ten tu już jakiś tryhard i... A, dobra. <laughs> To dobry tryhard, no. Okej. Czyli klasyk starter pack. Jabłko. Jabłko. Ta. No, a nie jabłko. Dobra, zabity. 4 kile, 4 kile. Uwaga. Chodź tu. O kurde, ty dobry jednak jest zawodnik. Dobra, mogłem go wyeliminować, ale się postawiłem, no postanowiłem się z nim pobawić i ewidentnie mi chyba nie wyszło. Ajajaj, tak nie powinno być w takiej sytuacji. Oj, niestety się pomyliłem i kliknąłem sobie dwa mieczyki. No ale trudno. To było, widzowie, warte jednej łapki w górę, jednej łapki w górę, właśnie.
Okej. Setup, setup. Ej, co jest? TNT miałem w łapie chyba, czy nie? Doleci? Doleciał skubany, pa tego zawodnika. Chodź tu. Wariat. Aha, czyli wariat sobie inaczej poleciał ze mną. Szybko, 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 szybko. Aj, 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 nie zdążyłem już tutaj. Miał więcej diamentów. No diamentów, ty! Dobry zawodnik, diamenty to są, nie? Od dzisiaj. Okej. Nie ma co hejtować właśnie. Diamenty to diamenty, tak. <laughs> Te diamenty, nieźle, nieźle. Ja kopię diaksy pewnie, nie? Pewnie chłop jeszcze śpiewa, ja kopię diaksy. Dobra. Może zrobimy takie oto coś. Dziękuję. Dziękuję za oglądanie. Bye bye. Pierwsza rundka. Pierwsza rundka, zawsze siedzi pierwsza rundka. I co? Widzowie. O co chodzi? Ej, o co chodzi? Czemu zrespiło mnie na jakiejś wyspie? Buty diamentowe? Dzięki za buty diamentowe, naprawdę. Ty. Aha. Czyli o to chodzi. I mamy teraz kill. Czyli 5 killów mam, dobra. 5 killi, no. Ale kurczę, o co chodzi jakby, nie? Nie wiem, nie kumam tej gry. Blok, proszę, blok. Nie! Blok chciałem. Buty mam, ty. Kurde, zabije mnie chłop przez to. Tę wędkę dostał skubaniec jeden. Siema! No nie, no niszczy mi te bloki, no. Co za chłopak. Ej, dobra, ja bym mógł tylko skakać i go zabijać, ale potrzebuję bloku jednego. Przynajmniej jednego bloku potrzebuję. Dawaj, 4, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. No nie! Kurde! Co on robi? Pa. O! <laughs> Ła! Zostaw mnie, panie! 3, 2, 1, teraz proszę blok, proszę blok. Kurde, no jak można żyć? Nie wiem. On też... O kurde, dostał on te! Itemy. A? Myślałem, że się nabiorę na twoje sztuczki, wariacie. Ale nie ma szans. Ej, dobra. Nie wiem. Nie wiem, co się stało, że się zrespiłem na jakimś dziwnym czymś, nie? Po prostu to jest dla mnie szalone. Co mi zrobisz? No, co mi zrobisz, to powiedz mi. Pa! Ajajaj! Prawie! Ale hitnąłem go. Mniej HP będzie miał przynajmniej. Moim zadaniem jest po prostu go killować. I tyle. Muszę go jakoś... Może go jakoś... Czekaj. No ej! Co to za zakazane sztuczki są? Ej, nie da się grać, nie?
Ej, dobra, nie wiem, w to to się nie da grać praktycznie. Może teraz jest, dobra. 7 killi, nie, 6. 6 killi, no, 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 tutaj 2. 6 killi. Może teraz się uda. I co, bez wędki już taki kozak. Aha, nie jesteś. Okej, jest, dobra. Ej, mogę sobie tu nabijać. Jest teraz 7, dobra. Jakoś mi to pójdzie może, nie? A ja nie mam pojęcia, co to są za Bedwarsy. One są chłopie z Chin, te Bedwarsy. Dobra? <laughs> Ej, dobrze idzie, ty. Dobry zawodnik jestem jednak, no. 8 killi. To jest trochę oszustwo, ale że mi wylosowało taką mapę, to już wiecie. To już nie moja wina, nie? Kurde, nie trafiłem go, nie. Nie. To po mnie już jest. On bloki teraz dostanie. Dostałem też siekierę, chłopie. Patrz. Ginie. Jest! Zginął, dobra. 9 killi. Ej, błagam, nabijajmy tak sobie, nie? Nabijajmy tak. Ja dostanę jeszcze blok, o chłopie. No skocz. Jest, dobra. Ile? 10? 11? Nie wiem. 10 chyba, no 10, dobra. Luzik arbuzik jest, luzik arbuzik, naprawdę. Jest, dobra. 11. 11 killi już jest. O, pa teraz. Pa teraz co mu robię. Ja nie mogę. 12. To jest jakiś bug ewidentnie, no, zbugowałem się. 12, 13. Dobra. 14. Jest 14 chyba, nie? Spadaj. 15. Dobra, już rekord mamy przynajmniej pobity nawet, nie? To już jest po ptokach, widzowie. Dobra. Ale dojazd ma, ja nie mogę. Muszę teraz uważać, dobra, okej, okej, okej. No już opanowana jest sytuacja, tak. Nie wiem, 16 już jest? 16. Dawaj, dawaj, 17 kill może być. 17 kill! Jeju, dawaj, dawaj. Wiadro z wodą trzeba wyrzucić, bo jeszcze mi złapie. 18 kill. 19 kill. Pobijamy to.
20 kill. <laughs> Ja nie mogę. 21. Nie, 20, 20, ta. 20, no, no, no. Czy nie? Ja to będę musiał, widzę, przeliczyć, bo jeszcze mi się nie uda czasem, nie? Dobra, dobra, dawaj, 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 pięknie. O, jeszcze wieczór dostałem, pa. 21 teraz, no. Okej. 22. 23. 24. Ej, nie mogę z tego, jaki fart! 25. Co to mi za Bedwarsy dało, chłopie? Dawaj, 26. 26. O, 26 jest, dobra. Easy, easy, easy. 27. Dawaj, 27, 27, 27. Jest, jest. 28. O kurde. Pogrom. A w sumie nie. Później, no właśnie. 28. O! Jest! 29, dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze mamy jedną rundę jak coś, chłopie. Jest! 30! Wygraliśmy prawdopodobnie to wyzwanie teraz. Kurde. Ja nie mogę, dawać mi strzały teraz. Dawać mi teraz strzały za to. Jeszcze możemy 3 zrobić, nie? To jeszcze zrobię se rundę, żeby nie było, nie? Właśnie, no zrobimy se rundę jeszcze, no. Kto ma przewagę teraz? Ten, kto jest wyżej, nie? Dawaj, dawaj. I co? Kto ma teraz przewagę, wariacie? No. Jest 30 kili, pewne już, no. Jeszcze mogę zrobić 3, jakbym tam źle policzył, nie? Chodź tu. Teraz mógł wykorzystać moment, bo ja chłopie się zagubiłem chwilowo. Co będziesz robił? Wariacie! Co ty myślisz sobie, co? Że ty mi skoczysz na głowę?
On tu dobrze wie, co się teraz dzieje, tak? On tu teraz dobrze wie wszystko. Zapraszam cię, zapraszam do tańca, <laughs> zapraszam. Ja nie mogę, dobra, kilof to niepotrzebny już. O kurde, kilof, a mógł się przydać. Masz tu ciasto. Idzie, idzie, o kurde, skubany! No i dobrze czekał, dobrze przeczekał, no. Jest, dobra, 31. Ale mam łóżko, mam łóżko, dobra. 31 kili. Ja nie mogę, co tu się dzieje, chłopie? Na jednym graczu tyle nafarmiłem, chłopie, to jest w ogóle nierealne praktycznie, nie? No dawaj, ej, co jest, panie? No kurde, co zrobić mam? Nie da się. Dobra, uwaga, teraz cyk. Mogę do niego podlecieć i go po prostu wywalić, nie? Dobra, jest! Nie! Nie spadł? Nie spadł, ty! Dobry jest player jakiś. Jak on nie spadł? Teraz może spadł? Nie spadł znowu? Co się dzieje? Ja tu mam, chłopie, lawę. Dobra, spadł chyba. Dobra, diaksy muszę wyrzucić niestety. Dawaj, dawaj! Jest! Dobra. 32, 32. Jeszcze jeden, jeszcze jeden kill. Niech będzie na wszelki wypadek. Dobra, zrobimy ile zrobimy, nie? Ale ty, to są Bedwarsy. Ja normalnie w Bedwarsy wchodzę i mi takie coś daje, to się widzowie zalicza wyzwanie jak nic. Się nie spodziewałem, że tak szybko to zrobię w ogóle, nie? Dobra, dobrze, żebym postawił te bloki. Właśnie. O kurde, panie! Spadaj! O! Jest, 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 jest! Dobra, kolejny. Ja nie mogę. 33 już chyba, nie? Tak, 33. Wygrałem wyzwanie, widzowie. Ja nie mogę. Pozdrawiam, nie? Pozdrawiam. O kurde, ale mnie zrobił. Myślałem, że kurczę. Aj, aj. Ej, dobra, ten zawodnik jest jednak dobry. A ten to co tu robi? Szczery szef jakiś. Szczery Mike. Siemano. Elo, elo, 320. Ile skilli? 34. To już mam koło zapasowe i tak, jakbym źle policzył, nie? Już raczej wygrałem praktycznie wyzwanie, nie? Ty, co jest?
O, dawaj mu beda rozwalam. Easy. Spadaj, spadaj. No, co jest? Nie mogę go zabić. Jest, dobra, łatwo. Kto mi został? Białemu beda rozwalić, ty. To dobra. Łatwizna. To mogę, a w sumie to lecę do bazy. Właśnie. Biały tylko ma beda. Ja nie mogę, wygrałem taką gierę, że to się w ogóle w głowie nie mieści. 35 kili. Ej, dobra. No. <laughs> Szczerze, dość dziwna sytuacja. Ale się z tego cieszę, bo wygrałem wyzwanie. A biały, a myślałem, że on w ogóle zginął. A on ma... Nie! <laughs> Ender perła, chłopie, była. Ja takie coś zrobiłem? Ender perłę, chłopie. Yeah. O, dobra, to mi się przyda. To mi się przyda. Okej, mamy kolejne itemki, to sobie do niego po prostu podejdę, wiesz. Wiesz, o co chodzi, nie? Spadaj! Jest! Ajajaj! Kurde, dobry jest jednak player. No, z niego to dobry. Z jego to dobry zawodnik jest. Chyba mi tak łatwo to nie przyjdzie. No, chyba mi tak łatwo to nie przyjdzie, niestety. Ale nic się nie stanie, jak przegramy, bo już wyzwanie jest osiągnięte. Kurczę, ten co kopie teraz. Dawaj, bloki potrzebuję. Dobra, jest blok jeden chociaż. Nie doskoczę, gdzie w życiu? Nie ma szans najmniejszych nawet. O, może teraz? Szczerze mówiąc. Ale się nie utrzymam, bo tu jest, wiesz co jest tutaj, nie? No nie mogę! Nie, nie hitnąłem go. Pa, ten co leci już do mnie. Nie, zniszczył mi! Spadaj! Chłopcu mnie do lawy! Uuu. Spam, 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 spam. Spam te kliki, dawaj, dawaj, dawaj! O! Walka o przetrwanie! <laughs> Jest wygrana! Ja nie mogę! Ej, najlepsza gra w moim życiu Bedwarsy chyba. Znaczy najbardziej fajna, nie? Wygraliśmy wyzwanie. Dzięki widzowie za oglądanie. Na dzisiaj to tyle. Siema.